Trzecia od słońca, piękna, błękitna planeta, nasz dom. To miejsce naszego życia i naszych podróży, na które dziś nie ma już granic. Chętnie zwiedzamy cały świat, przemierzając kontynenty i kraje, mając poczucie pełnej wolności. Tymczasem tu, w odległości weekendowego wyjazdu z dowolnego miejsca Polski, tu w województwie lubuskim mamy prawdziwe perły.
Od pomysłu. To był taki zwariowany trochę pomysł, ponieważ ja pracowałem za granicą i bardzo mało bywałem w domu. Któregoś wieczoru, siedząc z żoną, oglądając jakiś film, popijając jakieś dobre wino, mówię, a może założę winnicę. I tak zacząłem to realizować. Dość długa droga, bo znalezienie odpowiedniego miejsca na winnicę. Gdy trafiłem tu do Osiecznicy, trafiłem na ogłoszenie, gdzie gospodarz chciał sprzedać całe gospodarstwo, ziemię razem z zabudowaniami. Tam było bardzo dużo tego gospodarstwa, tam chyba z 70-80 hektarów. Wiadomo, że ja tyle nie chciałem kupić, ale mówię, pojedziemy, porozmawiamy, jak to na wsi, może coś podpowie ten pan nam, od kogo można kupić. Gdy zajechaliśmy, mówimy, że chcemy kupić tam hektar, dwa ziemi, żeby coś tam robić. Na początku nie powiedziałem co. On mówi, że nie, że takiego kawałka nie chce sprzedać, bo chce w całości sprzedać. I w sumie już mieliśmy odjeżdżać od niego i on się mnie pyta, a co ty chcesz na tej ziemi robić? Ja mówię, że winnicę chciałem założyć. Tak się na mnie popatrzył, na małżonkę, wsadził w nas w samochód, przywiózł nas dokładnie tutaj na górkę i mówi, 10 lat temu ja tutaj chciałem zakładać winnicę. To jest idealne miejsce na winnicę. To było takie trochę jego marzenie. On tego nie zrealizował, zrobił coś innego i mu w końcu mówi, bierz ile chcesz, czy hektar, czy dwa, czy trzy, rób tą winnicę i tak się zaczęło.
Przywiozłem w to miejsce ludzi, którzy znają się na tym, firmę, która profesjonalnie zajmuje się zakładaniem winnic. Sprawdziliśmy badanie gleby, generalnie położenie, nachylenie stoku. No wszystko, że tak powiem, idealnie grało, że to jest bardzo dobre miejsce na winnicę. I pierwsze nasadzenia, czyli ta część winnicy, to 2018 rok. Od razu wytyczyliśmy całe 10 hektarów ziemi, że to będzie winnica, tylko podzieliliśmy je na dwa etapy, że tak powiem. W 2018 roku nasadzenia 5 hektarów i 2022 nasadzenia drugich 5 hektarów. 10 hektarów, około 40 tysięcy winorośli. Na tej starej części było 7 odmian, 6 białych, jedna czerwona. Na tej nowej staraliśmy się, bo to już jest dużo, staraliśmy się nie dawać nowych odmian, tylko założenie było takie, że powielamy to, co mamy. No ale no nie oparłem się pokusie, żeby spróbować innych odmian i doszły tutaj jeszcze 3, można powiedzieć, nowe odmiany. Tutaj w tej części dolnej to taki ukłon w stronę historii zielonogórskiego winiarstwa, ponieważ część tej parceli jest obsadzona winoroślami, które historycznie pochodziły właśnie z Zielonej Góry. Zakładając winnicę, żeby wymyślić nazwę dla winnicy, to nie było dla mnie takie proste. Nie chciałem nazywać od kogoś imienia czy od nazwiska, bo tak po prostu uważam, że nie. Pierwsze wina, jakie zrobiliśmy, to był Solaris, Muscaris i tak mi wpadło właśnie na myśl, że Aris. I łatwe do zapamiętania, kojarzy się z odmianami winorośli. I tak zostało. Nasza koleżanka Katarzyna Żok, malarka zielonogórska, maluje dla nas etykiety. Chcemy bardzo nawiązać do tego miejsca, do Krosna Odrzańskiego, do okolic, bo to jest piękne miejsce. I na etykietach znajdują się obrazki Krosna Odrzańskiego. Zamek Piastowski w Krośnie Odrzańskim. Są ruiny zamku w Krośnie.
Na przykład na Solarisie jest słynny most na całe województwo, który był podnoszony do góry o 1,5 metra. A tu jest, co tu jest? Widok na rzekę Odrę, po prostu widok w Krośnie Odrzańskim. Park Tysiąclecia w Krośnie Odrzańskim, tam się odbywa festiwal win musujących. Takie właśnie wycinki, rysunki z Krosna Odrzańskiego. Tak naprawdę ja wychodzę z założenia, żeby każdy znalazł u nas coś dla siebie. Robimy wina od bardzo wytrawnych, pomarańczowych, czerwone wino. Głównie specjalizujemy się w winach białych i musujących, ale też robimy wina słodkie, półsłodkie, półwytrawne. Naprawdę, naprawdę jest cała paleta i jak ktoś do mnie w trakcie jakiegoś eventu do stoiska podchodzi i chce coś znaleźć dla siebie, to naprawdę bardzo rzadko się zdarza, żeby ktoś czegoś nie znalazł. Zawsze coś tam do kogoś, do każdego dopasuje. Tak naprawdę tam u góry jest wiata degustacyjna, gdzie organizujemy właśnie degustację. Spokojnie pod tą wiatą z 60 osób możemy przyjąć. My tutaj nie mieszkamy, więc tak, żeby sobie z ulicy przyjechały dwie osoby, to tak nie do końca zawsze się uda. Ale przyjmujemy takie zorganizowane grupy, można powiedzieć, w trakcie winobrania przyjeżdżają do nas winobusy, w trakcie imprez w Zielonej Górze, jak piwnice winiarskie, też przyjeżdżają winobusy. Organizujemy na początku wakacji festiwal wina musującego, wtedy tutaj coś też się dzieje. No, to wszystko gdzieś tam takie jednorazowe, można powiedzieć, eventy robimy, jak na przykład na pięciolecie winnicy zorganizowaliśmy tutaj piękny koncert, cała scena i można było przyjechać i się pobawić z nami.
Na razie to jest wszystko. Wino w tym momencie robimy w miejscowości opodal, nieopodal. Plany bardzo duże. W najbliższej przyszłości planujemy postawić tutaj winiarnię i wytwarzać to wino tutaj na miejscu, gdzie ono rośnie. Tam przy wjeździe, jak panowie widzieli taki duży pusty plac, to tam ma stać winiarnia. Będzie tam salka degustacyjna, będzie tam sklep, także już niebawem będzie można tutaj podjechać, można powiedzieć, każdego dnia i każdego będziemy mogli przyjąć. Social media, Facebook, Instagram, tam to żyje. Strona internetowa nasza, prowadzimy też sklep internetowy, wysyłkowy, także jak najbardziej zapraszam do odwiedzenia, do polubienia naszej strony i obserwowania. Tam przeważnie komunikujemy, co się u nas dzieje, co się będzie działo, tam zapraszamy na jakieś wydarzenia, także jak najbardziej zapraszam.